Dzień dobry, cześć, moi drodzy. Ja dzisiaj na szybko z taką pozytywną, powiedziałbym, wiadomością, dlatego że jakiś czas temu Blizzard wprowadził do gry w ramach tego, co się oczywiście na świecie dzieje, że ludzie gdzieś tam siedzą i Blizzard chciał oczywiście na tym skorzystać, bo kto by nie chciał. Wprowadził takiego buffa do gry, który nazywa się Winds of Wisdom, który zwiększał exp zdobywany ogólnie o 100%, czyli levelowaliśmy dwa razy szybciej, to się oczywiście stakowało z naszymi heirloomami i tak dalej, i tak dalej, więc jest to naprawdę bardzo uprzyjemnione, dzięki temu jest levelowanie, leveluje się bardzo, bardzo szybko, ja dzięki temu wylewelowałem też parę postaci. W każdym razie ten buff miał trwać do 20 kwietnia, czyli do za 2 dni. Natomiast im bliżej zbliżaliśmy się do tej daty 20 kwietnia, tym bardziej ludzie zwracali na to uwagę, że hej, Blizzard, kurde, weźcie, przedłużcie tego buffa, że jakby leveluje się tak świetnie, że mam jeszcze tyle postaci do przelewelowania, że jak zostawicie tego buffa, to będę grał, zostawię swój abonament i tak dalej, i tak dalej, więc jakby Blizzard myślę, że już podjął decyzję jakiś czas temu, że przedłuży tego buffa, natomiast jest to bardzo dobra decyzja pod wieloma względami i tak, moi drodzy, buff został przedłużony został przedłużony do pre-patcha Shadowlandsów, więc zostanie on wprowadzony. Ja już tutaj argumentowałem wiele razy chociażby na streamach, mówiąc o tym, że jakby nie ma sensu, żeby Blizzard teraz wyciągał tego buffa, dlatego że może tylko i na tym skorzystać. Wyciągnięcie tego buffa z gry najzwyczajniej w świecie po prostu spowoduje dosyć duże niezadowolenie raz jeszcze, a w ten sposób tą łatwą decyzją, pozostawiając tego buffa, nie dość, że będzie więcej ludzi grać, tym więcej ludzi będzie zadowolonych, a przy okazji przyzwyczają się ludzie do szybszego levelowania, bo przecież w samym pre-patchu zostanie wprowadzony nowy system levelowania, no i oczywiście zostanie wprowadzony level squeeze do 60. I ja już mówiłem, że na alfie leveluje się postać od pierwszego do 50, a to jest odpowiednik dzisiaj od pierwszego do 120, bo 120 jest zamieniany na 50. I jest mniej więcej ten okres od 1 do 50 trwa 12-13 godzin. To jest naprawdę szybkie levelowanie, jest o wiele szybsze niż teraz, więc jakby nie ma powodu, żeby wyciągać tego buffa z gry, skoro za jakiś czas gdzieś tam to się pojawi. W każdym razie oni pozostawiają tego buffa, więc jest to naprawdę super, ale to nie wszystko. Blizzard jednak poszedł tutaj na fali jeszcze dalej i wprowadza kolejnego buffa, który nazywa się Impressive Influence, który zwiększa reputację, którą będziemy zdobywać na Broken Isles, Argus, Kul Tiras, Zandalar i Nazjatar o 100%. Więc dzięki temu będziemy mogli podłapać nasze tutaj nasze reputacje, dzięki czemu będziemy mogli zdobyć latanie, Allied rasy, nawet te starsze Allied rasy, bo na przykład na Argus mamy Lightforged Draeneia, Void Elfa, więc tam te rasy są też potrzebne, żeby oczywiście sobie gdzieś tam zdobyć Broken Isles, czyli będziemy mogli, wiecie, podrobić sobie te Court of Farondisy i inne tego typu rzeczy. To nawet się będzie przydawać, żeby po prostu porobić sobie tą reputację na te skrzynki paragonowe, by pozdobywać sobie mounty, więc jest to naprawdę świetna decyzja, żeby coś takiego wprowadzić. No tutaj ta decyzja jest taka trochę, no to też jest dobrze, że możemy już teraz zdobyć sobie tę reputację, dlatego że, znaczy to jest trochę dziwne, bo z jednej strony w prepatchu oraz w Shadowlandsach nie będzie potrzeba reputacji, by zdobyć sobie te rasy, więc myślę, że Blizzard chce jeszcze wyciągnąć chociaż tyle, żeby ludzie pofarmili sobie jeszcze troszeczkę tej reputacji, no ale to też jest pozytywne, dlatego że już teraz ludzie przygotują sobie postać na Shadowlandsy, czy tam jakieś te swoje wulperki, czy tam jakieś tam wojdelki i te inne tego typu rzeczy, czyli nie trzeba czekać do prepatcha, tylko można to zrobić o wiele szybciej teraz. Natomiast jedną rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę, to to, że to jest bardzo dobry omen. Zwłaszcza patrząc na Shadowlandsy możemy zobaczyć, że Blizzard nieco zmienia nastawienie. Jest to takie troszeczkę niecodzienne, gdy widzimy, jak Blizzard rzeczywiście przejmuje się naszym feedbackiem, czyta to, co gdzieś tutaj mówimy, przede wszystkim też głośno wyraża opinię na temat tego, jak gra będzie się rozwijać, udziela bardzo licznych wywiadów, chociażby u streamerów, mówią o swoich planach dosyć otwarcie, bardzo szybko ten proces levelowania się odbywa, znaczy w taki pozytywny sposób, na zasadzie, że nie czekają do ostatniej chwili, żeby wprowadzić Torghast, tylko nawet teraz, jeżeli Torghast jest jeszcze nieskończony, jest w takiej bardzo fazie alfa i tak to wprowadzili, więc pod tym względem widać taka zmianę nastawienie Blizzarda. No i przy okazji z tym Winds of Wisdom oraz Impressive Influence, to też jest taka decyzja, którą porównałbym do tego, jakby Blizzard w końcu przestał traktować World of Warcraft jak taki ścisły produkt, który jest tylko w takich ramach i nic poza tym nie można zrobić. To jest po prostu tak będzie i tyle. Ile razy w trakcie Battle for Azeroth nasłuchaliśmy się od Blizzarda, albo wręcz nawet nie słuchaliśmy, bo Blizzard w ogóle nie odpowiadał na jakieś tam wezwania, ludzie tam coś chcieli, jakieś tam odpowiedzi i tak dalej, a Blizzard w zasadzie to ignorował, to jest raz, albo dwa, bardzo często mówił na zasadzie, że o, oni nic nie mogą zrobić, bo tutaj coś tam, bo tak to wygląda, i to była taka komunikacja, była taka jednostronna, jakby normalnie rzucać grochem o ścianę. W każdym razie teraz jakby to tutaj jest jakby Blizzard przestał traktować grę jako totalny produkt, tylko produkt, ale jako grę. Jakby to są dwie różne rzeczy. Gra a produkt, na zasadzie produkt ma być taki i koniec, kropka, a gra może być zmieniana i grą można się bawić i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj wprowadzenie tego expa poniekąd jest dla nich korzystne, ale i niekorzystne, bo z jednej strony szybsze levelowanie oznacza, że na przykład mniej osób kupi level boosta, no nie? Natomiast zgarną dzięki temu więcej pozytywnej prasy, więcej będzie pozytywnego odzewu od graczy, więcej ludzi zasubskrybuje, więcej ludzi będzie grało, więc to jest na przykład, to widzę, że Blizzard na przykład bardziej zaczyna, chyba zrozumiał, że bardziej ceni właśnie to, że ludzie spędzają czas w grze i się dobrze bawią, niż to, że mają kupić jakiegoś level boosta. To samo gdzieś tam z tymi Allied Rasami. Bardzo się cieszę, że w sumie ostatecznie nie wprowadzili tego, żeby wprowadzić, wiecie, te Allied Rasy do sklepu, bo mogli równie dobrze to zrobić i wprowadzić je powiedzmy za 10 euro, czy co tam, ale jednak wprowadzili tą reputację, w Shadowlandsach wywalili te wymogi, większość tych wymogów, więc to pozostaje oczywiście w grze, więc mam nadzieję, że Blizzard nauczył się dosyć dużo. Mam nadzieję, że to, co dzieje się w Shadowlandsach i to, co się dzieje zwłaszcza z tymi buffami, to jest po prostu taki dobry omen na przyszłość. Oczywiście trzeba patrzeć Blizzardowi na ręce, bo różnie bywa, ale to, co widzimy, jest bardzo, bardzo przyjemne, fajne i dzięki temu zdobędę jeszcze w tym dodatku Wulperkę. Moi drodzy, zapraszam oczywiście do zalajkowania tego filmu, jeżeli wam się podoba, jeżeli wam się nie podoba, łapka w dół. Co sądzicie oczywiście o nastawieniu Blizzarda, o tych buffach i czy zamierzacie sobie przelewelować jakąś postać, czy zamierzacie pofarmić sobie jakieś repki, jak zamierzacie wykorzystać sobie na przykład te 100% dodatkowego, 100% nie dość, że expa, to jeszcze dodatkowej reputacji. Napiszcie mi na dole w komentarzach. No i do zobaczenia w takim razie, trzymajcie się, papa, no i cześć!